Cześć wszystkim, dzisiaj będziemy sobie typować, jeśli chodzi o najbliższe spotkania reprezentacji Polski. To jest Polska kontra Czechy i kolejny mecz to jest Polska kontra Albania. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, jak typujecie te najbliższe dwa spotkania, dwa najbliższe mecze. Ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat dwóch spotkań Polska kontra Czechy, Polska kontra Albania. Zrobimy sobie takie typy, oczywiście pół żartem, pół serio, tak? To nie ma tutaj co się spinać, bo nie wiemy tak naprawdę, jak te mecze się zakończą. Kiedy to nagrywam, jeszcze jest przed powołaniami, więc trochę można powiedzieć, po prostu wbiegam w przyszłość. No ale mniej więcej, no szkielet drużyny wiadomo jaki będzie, tak? Czy tam, no chyba że Robert Lewandowski będzie kontuzjowany, to nie przyjdzie na te mecze. No ale ma tam mieć po prostu tą kontuzję dwa tygodnie, ten naderwany mięsień i potem po prostu mamy wrócić do formy. Wiadomo, będzie pewnie Szczęsny, Zieliński i tak dalej. Natomiast tak, jeśli chodzi o te dwa spotkania, jak praktycznie tutaj typuję, kto zwycięży, kto przegra, jeśli chodzi o reprezentację Polski. Mamy też tutaj tabelę grupę E. Pierwsze miejsce Albania, drugie miejsce Czechy, trzecie miejsce Wyspy Owcze, czwarte miejsce Mołdawia, piąte miejsce Polska. Oczywiście no nie ma to znaczenia, bo wszędzie jest zero zero, tak? Natomiast no, e, praktycznie wiele osób zastanawia się, czy po prostu e, będą jakieś zaskoczenia w, w tej grupie, tak? Czy będą po prostu tutaj jakieś e, no, niespodzianki. Powiem tak, Polska kontra Czechy to może być ciężki mecz, jeśli chodzi o reprezentację Polski. Jeżeli wyjdziemy w naszym najmocniejszym składzie, nie będzie jakichś drastycznych zmian personalnych, to powinniśmy zwyciężyć. Bo trzeba też pamiętać, no Polska jest bardzo mocno osłabiona, tak, no chociażby kwestia napastników jest potężny problem. Piątek, który nie strzelił gola od listopada tamtego roku, no to na pewno też wpływa po prostu na jego formę, dyspozycję. Robert Lewandowski, który jak zagra, to będzie wracać praktycznie po dwutygodniowej przerwie, problemach zdrowotnych. Prawdopodobnie Kownacki dostanie powołanie, pytanie, czy wyjdzie w pierwszym składzie. Kolejna sprawa to Milik jest kontuzjowany, to jest wiadomo, że nie przyjdzie na te mecze. Może po prostu zostanie powołany jeszcze Buksa, tak? Ale wydaje mi się, że po prostu Kownacki wyjdzie. Wydaje mi się, że tutaj Polska kontra Czechy, jak gdyby Kownacki wystąpił, to on strzeli po prostu przeciwko drużynie czeskiej gola, taki ma, tak bym typował. I Polska to spotkanie powinna zwyciężyć. Następnie mamy Polska kontra Albania. To też jest spotkanie, które może być ciężkie dla reprezentacji Polski, no bo Albania będzie grała no, taką ostrą praktycznie piłkę, może być dużo po prostu fauli, dużo no taki czyszczenia kości, można powiedzieć potocznie. Natomiast tutaj bym obstawiał na remis, tak? Polska kontra Albania jeden do jednego. Polska kontra Czechy dwa do jednego dla Polski, w tym bramka Kownackiego. Polska kontra Albania jeden do jednego. Tak bym po prostu to obstawiał, jeśli chodzi o mm, praktycznie to spotkanie. No widzimy tutaj też te spotkania będą w krótkim odstępie czasu między sobą, tak, dwudziestego czwartego marca pierwsze spotkanie, następnego, e, następne spotkanie dwudziestego siódmego marca. E, zaraz pewnie tutaj Santos ogłosi listę powołanych piłkarzy. Kończą się tutaj za chwilę po prostu mecze, jeśli chodzi o ligowe, piłkarze przyjadą na zgrupowanie. Też trzeba powiedzieć w ten sposób, no mniej więcej szkielet tej drużyny można znać, ale pytanie też jest takie, bo my nie znamy Santosza, tak, jeśli chodzi o prowadzenie reprezentacji Polski. Nie wiemy, na co się zdecyduje, czy na, zdecyduje się na jakieś rozwiązania nieszablonowe. Też trzeba pamiętać, że w przypadku reprezentacji wszelkie takie rozwiązania nieszablonowe, albo na przykład po prostu nie wystawi e, drużynę, która będzie składała się tylko z pięciu jakby nazwisk, e, które wszystkie kojarzymy, tak, które najczęściej grają w reprezentacji Polski, a na przykład e, kolejne sześć nazwisk to będą, to będą nazwiska mocno eksperymentalne, czy nazwiska, które po prostu rzadko występowały w tej reprezentacji, albo przynajmniej rzadko systematycznie. No to będą to będą po prostu problem. No Kownacki przecież kiedy był ostatnio w tej pierwszej reprezentacji, tak? Jego Czesław Michniewicz nie zabrał, jeśli chodzi o Mistrzostwa Świata. E, tak, e, w, wiadomo, że występował w młodzieżówce, e, tą młodzieżówkę też prowadził tutaj Czesław Michniewicz, ale w przypadku po prostu pierwszej drużyny, no wiele, wiele miesięcy temu. Więc tutaj może być też po prostu taka gra, m, mogą to być też takie mecze praktycznie, gdzie m, będzie dużo wpadek, dużo głupich strat piłek, e, może to być nieprzyjemne dla oka, tak? E, może to po prostu być tutaj niezbyt przyjemne dla oka. Nie, ale zobaczymy, tak? Gdzieś ten szkielet, jeśli chodzi o tych zawodników, to mniej więcej oni wyjdą po prostu na boisko, jeżeli wszyscy będą w formie, w dyspozycji, typu Szczęsny, Lewandowski, Zieliński, e, tak, ci zawodnicy. Pytanie też, jak będzie tutaj wyglądała kwestia obrony, na kogo postawi, jeśli chodzi o defensywę. No i czy do tego czasu po prostu nie wystąpią jakieś kontuzje, problemy zdrowotne? Mm, raczej nie, tak, no trzymamy, trzymajmy tutaj kciuki, żeby nie. Także czy byśmy po prostu obstawiali te mecze, typowali praktycznie teraz, e, tak, zanim te typowania zostały wysłane, czy byśmy je typowali na dwa dni przed praktycznie meczem, mm, no to, to, to wydaje mi się, że dużo nie, nie, nie da, tak. E, na jakie ustawienie się zdecyduje Santos, tak? No to są kluczowe pytania, na które my dzisiaj musimy e, praktycznie poznać tę odpowiedź, e, jeśli chodzi o reprezentację Polski, tak, jak będzie wyglądał, e, będzie wyglądała ta drużyna, jak będzie wyglądał szkielet praktycznie tej drużyny.
Więc tak to wygląda. No Czesi to też jest niewygodna drużyna, tak? Reprezentacja Czech jest też niewygodna. My tutaj możemy sobie zobaczyć też na te wyniki, jakie te reprezentacje osiągały wyniki w ostatnich czasach, w ostatnim czasie, tak? A więc Czesi kontra Wyspy Owcze pięć do zera. Czesi pokonali, no ale to nie ma jakiegoś zaskoczenia, jeśli chodzi o Wyspy Owcze, tak, że przegrali. Potem mamy Turcja kontra Czechy. Turcja wygrała dwa do jednego. Szwajcaria kontra Czechy. Szwajcaria pokonała Czechy. Czechy kontra Portugalia cztery do zera, więc no bardzo duże po prostu tutaj zwycięstwo Portugalii. No ale to też jest oczywiste, tak? To nie jest jakieś e, zaskoczenie. Zobaczmy sobie na Albanię, jak ta Albania na przykład wygląda, jak ona się prezentowała w ostatnich meczach, w ostatnich spotkaniach. E, tutaj mamy tak, Albania kontra Islandia jeden do jednego, Albania kontra Włochy, pewne zwycięstwo Włoch trzy do jednego. E, Albania kontra Armenia e, dwa do zera dla Albanii, tak? Albania kontra Rosja anulowany, no to tam jest oczywista sprawa dotycząca jakby Rosji, kwestii politycznych i wojennych. Izrael kontra Albania, Izrael pokonuje Albanię dwa do jednego, także teoretycznie reprezentacja Polski powinna pokonać reprezentację Albanii, ale w praktyce ja wiem, że te, te drużyny nigdy nie siedzą, tak można powiedzieć kolokwialnie, reprezentację Polski. Eee, więc no tak ja tutaj typowałem to, te, te spotkania, te mecze, tak. Napiszcie w komentarzu, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. Oczywiście no typujemy tutaj racjonalnie, tak, bo gdybyśmy po prostu patrzyli na, jakby typowali sercem, no to wiadomo, stawiamy na zwycięstwo w jednym i drugim meczu i to jeszcze nie hat-tricka, nie, Krzysztof Piątek nie wejdzie, nie zdobędzie hat-tricka, odbuduje się, no ale jak to będzie wyglądało w praktyce, co zobaczymy. Też jestem ciekawy, czy na przykład Santos da szansę występu, jeśli chodzi o reprezentację Polski dla Piątka, także on nie występuje, że nie zdobył bramki od listopada, czy to będzie argument, który przekona e, tutaj Santosa, tak? No właśnie, to wszystko dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.